Witam Was, kochani, serdecznie. Już przyciszamy sobie muzyczkę. Moi drodzy, <clears throat> przepraszam, ostatnio mieliśmy tak z psiapsiłami, słuchajcie, taką rozmowę o dawnych czasach, kiedy to jeszcze chodziłyśmy na randki, <laughs> słuchajcie. No bardzo, bardzo miłe wspomnienia. Ale zeszliśmy też na to, jak tutaj uniknęłyśmy psychopatów. Czy to było intuicyjne, czy widziałyśmy jakieś sygnały, które, które ten dany psychopata po prostu wysyłał. Nie potrafiłyśmy jeszcze tego nazwać. No teraz jak jesteśmy psychologami, pedagogami, jak już jesteśmy osobami przede wszystkim, słuchajcie, doświadczonymi życiowo, no to wiadomo, jest jeszcze internet, prawda? Są różnego rodzaju publikacje, słuchajcie, uczono nas również tego na studiach. A ja bym chciała wam omówić takich, takich kilka sygnałów, moi drodzy, świadczących o tym, że, moi kochani, mamy do czynienia z psychopatą. No właśnie. Jak rozpoznać? Ponieważ jak jesteśmy zauroczeni danym, part-, danym partnerem, czy tam potencjalnym partnerem, <clears throat> no to patrzymy przez tak zwane, jak to się mówi, różowe okulary. No nie patrzymy chłodno, nie analizujemy, ale większość z nas, słuchajcie, yy, większość z nas wyczuwa to intuicyjnie, natomiast część uniknęłaby takich bolesnych rozczarowań, słuchajcie, no, gdyby potrafiła spojrzeć yy, bez tych różowych okularów. Ja wiem, że to jest trudne, ale no może jak ktoś słucha teraz akurat tego, to może, może, może spojrzy chwilę na tego partnerka, partnera, przepraszam, bądź partnerkę, słuchajcie, bez różowych okularów. Powiem wam tak, taki psychopata to jednak chyba jest najgorszy kandydat na partnera, moi drodzy. Jak pogrzebałam troszeczkę w internecie, to wyszło, że około zero przecinek dwa procent bądź nawet do trzech przecinek trzech procent, te dane statystyczne troszeczkę się różnią, ogółu społeczeństwa to psychopaci i słuchajcie, no tu opieram się na danych statystycznych, głównie mężczyźni. No tak, no właśnie, czyli osoby antyspołeczne. Takie osoby, które nie są zdolne w ogóle do empatii. Ani nie odczuwają nawet poczucia winy, słuchajcie. Wykorzystują ofiary, yy, które te ofiary są nieświadome, nie?
Najczęściej takimi, można powiedzieć, słuchajcie, ofiarami stają się osoby z niskim samopoczuciem, z niskim poczuciem, przepraszam, wartości. Czyli ofiary jakieś tam zranione wcześniej, zagubione, słuchajcie. Takie osoby, które w poprzednich związkach im się nie udało, które mają wręcz depresję. No i te osoby właśnie padają najczęściej ofiarami. No ale dlaczego w sumie tak trudno rozpoznać tych psychopatów, skoro tyle jest w internecie, słuchajcie, teraz dostępne, e, tyle informacji, tyle programów się robi na YouTube, słuchajcie, bo to nie tylko ja pewnie o tym robię, tak? Dlaczego? Słuchajcie, psychopata to nie jest tak, że to jest jakiś taki tam, wiecie, osiłek, po którym można się spodziewać, bo wręcz przeciwnie, taki osiłek to może być taka empatyczna osoba, słuchajcie, że, że, że możemy się zszokować, tak? No bo pozory, słuchajcie, mylą, mylą, mylą. Psychopaci potrafią być osobami na stanowiskach, słuchajcie, osobami e, wysoce wykształconymi, moi drodzy. E, Potrafią się świetnie kamuflować, prawda? E, więc no już przejdę tutaj właściwie do meritum. Taki psychopata, moi drodzy, najczęściej to sobie kłamie, ale dla przyjemności. Prawda? On wymyśla te kłamstwa bez zająknięcia na poczekaniu, aby osiągnąć swój cel. No, <laughs> celem jest uzależnić partnerkę od siebie i przejąć nad tą partnerką kontrolę. Ale my mówimy tutaj o większości, jak to statystyki wy, wykazały, mężczyzn, ale również to dotyczy kobiet, tak? Słuchajcie, oni potrafią tak sobie wymyślić na bieżąco wszystko, pasję, swoje życie, słuchajcie, tak, żeby omotać tą e, potencjalną jeszcze wtedy ofiarę. Moi drodzy, e, taki psychopata wygląda też na takiego, można powiedzieć, nonszalanckiego buntownika. Prawda? Ale on nie potrafi, słuchajcie, tak funkcjonować zgodnie z takimi, można powiedzieć, normami społecznymi, ustalonymi zasadami. Czyli nie uznaje norm i zasad. To jest taki drugi sygnał. Tak? Trochę taki anarchista, który ma właściwie wszystko i wszystkich gdzieś. Często bardzo nagina jakieś tam granice. A tłumaczy wtedy, że no tak, no to no nagina, bo jest mu to potrzebne, no. Ale on nie liczy się z konsekwencjami, bo jeżeli my naginamy coś, to liczymy się z tym, że możemy ponieść jakieś konsekwencje. Psychopata się z tym nie liczy.
Narzuca też takie swoje tempo w związku, moi drodzy. E, to jest taki, taki kolejny symptom, taki nacisk. Słuchajcie, bo psychopata najczęściej e, chce osiągnąć swój cel, cel, przepraszam, już e, na pierwszej czy drugiej randce, tak? Po na przykład około miesiącu, czy nawet dwóch tygodniach on już stwierdza, że no słuchaj, no ale może ty się wprowadzisz do mnie, no bez sensu, że my tak, wiesz, jesteśmy tak dalece, no przecież się kochamy. No a jak kobitka mówi, no ale dobra, no <laughs> fajnie, ale to jeszcze trochę trzeba ze sobą pobyć, się poznać, prawda? A nie żeby od razu po dwóch tygodniach się do siebie wprowadzać. No, jeżeli kobieta ulegnie, czy też mężczyzna, ja mówię o kobietach, ale bierzcie poprawkę, tak? Jeżeli kobieta ulegnie, słuchajcie, to no, po pół roku około on już się chce żenić. No, no to jest szalone tempo, uwierzcie, no szalone, tak? Są wyjątki takich małżeństw, które są szczęśliwe, oczywiście, oczywiście, ale wtedy, nie, jak to się mówi, nie występują wszystkie syndromy, nie? Czyli nie jest partner czy partnerka, nie są psychopatami. To jest tak, to jest taka chęć przywłaszczenia sobie tej drugiej osoby na własność. I to przeważnie jest też obsesja. I teraz kolejne to jest manipulacja, ale taka, słuchajcie, no ojeju, perfekt. Tak? On powie nam wszystko, co my chcemy usłyszeć. Uargumentuje. Tak? E, przedstawi takie, słuchajcie, argumenty, że nam się będą wydawać te argumenty no całkiem sensowne. I jeszcze jest takie, takie coś w tym sygnale manipulacji, że psychopaci wysługują się innymi. Tak? Na przykład, e, jeżeli rodzina wasza tak troszeczkę nieprzychylnie patrzy na tego waszego partnera, albo mówi, wam mówi na przykład, słuchajcie, że za szybkie tempo, słuchaj Zosia, okej, no ale wiesz, no ślub tak szybko, to przecież możesz, aż by mi, słuchajcie, dyktafon spadł, no przecież możesz, no trochę poczekać, no pochodzić jeszcze z nimi i tak dalej, prawda, no. To psychopata już ma sygnał, żeby was skłócić z rodziną, tak? Czyli manipuluje tak, żeby was z, z, was, z waszą rodziną, czy też z waszymi przyjaciółmi skłócić, odciąć was od, od tych osób, które mogłyby wam otworzyć oczy, albo które mówią, no tak jak już wspomniałam przed chwilą, że no słuchaj, poczekaj, no dobra, ślub od razu, zaraz, no, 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 no wiesz co, no to już nie te czasy, no nie, no przecież możecie sobie pomieszkać na kocią łapę.
Możesz zobaczyć, czy pasujecie do siebie na co dzień, prawda? Bo co innego się spotykać, a co innego, wiecie, no dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery ze sobą być. No i on już, on już zaczyna manipulację. Oj, trzeba odciąć tą moją ofiarę od rodziny, od przyjaciół, tak? Trzeba ją z nimi skłócić. Kolejnym takim sygnałem jest nieuznawanie swojej winy w niczym. Robi coś źle, ale jak ma ponieść konsekwencje, to nie uznaje tego. Nie ogląda się na innych, słuchajcie. Zawsze wina będzie leżała po waszej stronie, nie po jego stronie. Zawsze. Albo może też zrzucić to na przykład na sytuację. Albo na was, albo na sytuację, która nastąpiła, czyli to nie jego wina, wina wasza, albo wina sytuacji, która akurat nastąpiła. Psychopaci bardzo często mają sadystyczne skłonności, słuchajcie. Czyli lubią sprawiać komuś ból, ale nie tylko, słuchajcie, mówimy o bólu fizycznym. Ale na przykład, nie wiem, sprawia ból jakiemuś zwierzęciu i nie widzi w tym nic złego na przykład. Co nie należy do niego, nie szanuje, niszczy, to też nie jest nic złego. Po prostu nie ma ani szacunku do zwierząt, do ludzi, do ludzi, zwierząt, słuchajcie, i do przedmiotów. Również, słuchajcie, no znęca się psychicznie, tak? Bo nie wszyscy psychopaci stosują tą przemoc fizyczną. Może znęcać się psychicznie, ekonomicznie, słuchajcie, nad wami, prawda, rozliczać ze wszystkiego, z pudełeczka zapałek, prawda. E, także, słuchajcie, tu musicie też bacznie na to zwrócić uwagę. No i jak on ma zły humor, kolejny symptom, no to się wyżywa. Ale to wiecie, nie tak jak my, że coś nam w pracy nie pójdzie, wchodzimy do domu i powyzywamy trochę, no nie, i tam rodzina patrzy się, aha, aha, coś tak nie tak poszło w pracy, nie? No musi się wygadać baba, tak? Albo facet, nie? Nie, on się wyżywa i to po prostu nie widzi w tym nic złego. Bo on, szukając ujścia dla tego swojego złego humoru, e, będzie mówił do was takie złośliwe rzeczy, będzie was obrażał, on wręcz będzie prowokował, słuchajcie, awanturę w domu. Szybko się nakręca w gniewie i właściwie to powiedzmy sobie, to jest taki człowiek, który nie potrafi się ugryźć w język. Nie potrafi, czyli idzie po całości, nie? E, takim kolejnym symptomem, on właściwie <laughs> psychopaci nie wzruszają się w ogóle. Brak empatii, tak? Taki uboższy, można powiedzieć, sposób odczuwania, a ra-, raczej um, współodczuwania, wyrażania emocji. Czyli głaz. Głaz. Twardy jak głaz jest takie powiedzenie, nie? Słuchajcie, no może to wyglądać na postawę w typie macho, Ale y, macho, słuchajcie, przeważnie macho to jest y, taki facet, który na zewnątrz, wiecie, jest macho, a w związku to może być misiaczek, nie? Więc tutaj trzeba, y, tak wiecie, y, ostrożnie. Jeżeli u waszych facetów występuje to macho, no to wy na, najlepiej wiecie, dziewczyny, jak oni się zachowują na zewnątrz, a jak oni się zachowują w stosunku do was, tak? Jest też takim pępkiem świata psychopata. Kolejny symptom taki, kolejny taki sygnał. On jest najważniejszy na świecie. Cała uwaga musi być skoncentrowana wokół niego i tylko wokół niego. Tak? On będzie wszystko robił, żeby ta uwaga była skoncentrowana wokół niego, tylko wokół niego. Może, słuchajcie, posłużyć się e, szantażem tego typu, że popełni samobójstwo, by na przykład skupić na sobie uwagę i zaangażować partnerkę tylko yy, dla siebie, na sobie, uwagę partnerki tylko na sobie. Ale słuchajcie, dobrze, bo z tym popełnieniem samobójstwa to jest tak, że oso- nie wszystkie osoby, które mówią, że popełnią samobójstwo, są psychopatami, tak? Ja podsumuję za chwilę, ile tu symptomów musi wystąpić, żebyśmy miały taki czerwona lampka się nam zapaliła, że to już jest psychopata, nie? Moi kochani, psychopaci nie planują przyszłości, żyją tu i teraz. Pomijają takie kwestie wspólnych planów, bezpieczeństwa kobiety, z którą są w związku. Bardzo często to są osoby, które przeszłość mają traumatyczną. Czyli tam wszystko wewnątrz siebie rozpamiętują, co było przykre, co było klęską, rozmyślają też nad takim planem odegrania się za doświadczone krzywdy, moi kochani. Więc oni raczej, nawet jeżeli mówią, nawet jeżeli siedzicie i planujecie, wiecie, słownie, to on tak naprawdę wewnętrznie to on nie będzie takiej dłuższej przyszłości chciał planować. I uwaga, ponieważ jest pewien aspekt w związku, który też jest ważny dla każdego związku, mianowicie to zbliżenie, intymność, seks. Dla psychopaty jest on najważniejszy ponad wszystko. Nie? Psychopata to taki jest, słuchajcie, taki facet, który jest mistrzem, bo posiadł wszystkie tajniki, można powiedzieć, w tym temacie, czyli świetny kochanek. On się kryje na takiego czarującego, uwodzicielskiego faceta, ale on, słuchajcie, w związku nie będzie potrafił dotrzymać wierności. Będzie, będzie skakał na boki. Ponieważ dla psychopaty liczy się tu i teraz, przyjemność tu i teraz.
Tak? E, takim kolejnym symptomem, no i już właściwie ostatnim, który ja przygotowałam tutaj, e, gesty ma przesadzone, mimika twarzy przesadzona, e, ma problem z odczuwaniem emocji, więc on chce sztucznie pokazać tą emocję, rozumiecie? Wyuczyć się. W wyuczony sposób pokazuje emocje. Czyli mm, to ma na celu zamaskować problem, tak? Jeżeli temat jest dla niego niewygodny, to od razu go zmienia. Na taki, który jest dla niego wygodny. Czyli jeżeli mówimy o jakimś, przypuśćmy, rozmawiamy z partnerem, no jakiejś krzywdzie, przypuśćmy coś tam w telewizji, żeśmy zobaczyły z nim razem i rozmawiamy o krzywdzie tam dzieci czy tam zwierząt. Zauważcie, że ten sposób mimiki i gestów jest taki nienaturalny. Nienaturalny. I bardzo często on w tym momencie będzie zmieniał temat, bo ten temat nie jest dla niego wygodny, tak? No taki, który jest dla niego wygodny. I teraz tak podsumuję. Słuchajcie, jeżeli zauważycie jedną z tych cech, czy dwie u swojego partnera, to nie oznacza to, że on jest psychopatą, <laughs> słuchajcie. Ale jeżeli dostaniecie sygnały od przyjaciół, od rodziny, że coś z waszym partnerem jest nie tak i zaczną, i to poproście, słuchaj, dobra, droga przyjaciółko, uargumentuj mi. No co, co jest nie tak z tym moim, w cudzysłowie teraz, znaczy nie w cudzysłowie, mówię teraz przypadkowe imię, z tym moim Rafałem na przykład, no co jest nie tak? Jeżeli przyjaciółka, której ufacie, czy ktoś z rodziny, a jeżeli to jest kilka osób, to już na pewno wiecie, jak yy, pięć osób mówi, że jestem pijana i mam się położyć, to lepiej się położyć, nie? Więc jeżeli wymienią, omówią, wskażą te, które ja y, teraz omówiłam dla was, kochani, sygnały, to otwórzcie oczy. Zdejmijcie na chwilę różowe okulary. Póki nie będzie, kochani, za późno, póki nie będzie trudno, ponieważ rozwód z takim psychopatą, moi drodzy, to jest normalnie mm, gehenna. Moi kochani, mm, bardzo dużo moich znajomych to przeszło. I powiem wam, że naprawdę gehenna. Wiemy, że, <clears throat> przepraszam, Wiemy, że no, ludzie no, są, po, po, jak już wiecie, mamy partnera czy partnerkę po traumatycznych przeżyciach, no niekoniecznie to są psychopaci, no nie, nie szalejmy znowu, nie idźmy ze skrajności w skrajność, ale jeżeli to zauważą bliscy nasi, to lepiej przyjrzyjmy się dokładnie, a raczej przyjrzyjcie się, bo ja już nie muszę. <laughs> Z kim chcecie iść przez całe życie, tak? Z kim chcecie iść przez całe życie? Jaka to jest osoba? Więc takim, wiecie, pierwszym sygnałem, który powinniście wziąć pod uwagę, to jest to, co mówię, wasze otoczenie, wasi najbliżsi, o tym waszym partnerze, z którym tam już jesteście, tak? Moi kochani. No cóż, ja dziękuję Wam serdecznie za uwagę, dziękuję za subskrypcję, dziękuję za komentarze. Do usłyszenia.